Ścieżka rowerowa Krajenka Klukowo. Akurat po lewej stronie i <laughs> coś dzisiaj jest słabo korzystnie, bo wiecznie pada i tu się zrobiła normalnie mamyja. Było cicho takie, że te prace troszkę im teraz no tutaj jakby się powstrzymały, bo tutaj to jest bagno tam normalnie. Będzie fajnie, jak zrobią. Tu też jest bagnisko. Ja pierdzielę, jakie szpury tam są. Teraz co, ziemią to wypełnią, czy jak? Tu jakaś równiarka, nie wiem, co. Ha, no jest problem, jest problem. Jak woda stoi na takim piachu na polu, to przecież tu nic nie zrobi. Tu też gdzieś jakieś maszyny były. A tu kurzawę robią, bo tu chyba mieszają piasek z cementem, żeby to jakoś utwardzić. Tak mi się zdaje, chociaż nie jestem znawcą w temacie. Ale tak mi się zdaje, bo tu cysterna przelewa chyba, tak? Przelewa cement do tej maszyny takiej jakiejś tam, takiej dziwnej. Zobaczcie. Się nie znam, się nie znam. O, takie małe coś. Aha, właśnie, bo to, oja, bo to rozsypuje taki chodniczek cementu właśnie, no właśnie. Chodniczek cementu rozsypuje. Warstewkę, szlichtę, a tu jedzie jakaś też inna maszyna, też nie wiem, co ta maszyna robi. Teraz znowu już coś robi, nie wiem co. Tu walec jeden jedzie, wibracyjny pewnie jakiś. Tu następny. No i to jak z cementem jak wymieszają do tego woda, no to już jakaś warstewka twarda będzie. To już woda może tego nie wypłucze, może. A tutaj już jest tak dosyć, powiem wam, ładnie gładko. Tu już rowerkiem bym się mógł karnąć czasami. Mało to, no troszkę widać w kadrze, bo tu trochę mi zasłania, ale o. Tam daleko widać, że już taka jest dosyć gładziutko. Pod warunkiem, że się <laughs> nie będzie zapadało, jak rowerem kółkiem pojadę. Jest jak na stole. No dobra, a tu co? Tutaj lokatę łapią z przodu, widzę. Jeden na drugiego. Dobra, zdążyli się schować. No tutaj już pod światło mniej widać w kadrze. No tu już o, z Klukowa, tam właśnie do tamtego miejsca już mają fajnie. A tu co? Tu trochę woda próbowała podmyć. No z tymi deszczami ostatnio mamy troszkę <laughs> utrapienie, <laughs> jeśli chodzi o takie prace ziemne. <coughs> Dobra, hamujemy troszeczkę.
Bo nas zatrzyma. Oj, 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 oj. Dobra. No dobra, grzecznie wjeżdżamy na światełka.